Siema widzowie, dzisiaj ja nie mogę pozwolić, żeby mój kolega umarł. Dobra, jak to brzmi XD. Trzeba szybko tam lecieć, bo on może zginąć. On może zginąć. Kurczę. Dobra, lecę, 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 lecę. O, jaki jumpscare. <laughs> Kurde. Kurde. Dobry jest. A dobra, nie wiem już, jaki tytuł odcinka. Kurde, nie, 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 nie. Dobra, lecimy. Trzeba go złapać, po prostu. Lecimy. On wie, że ja mam automatycznego jumpa. Czy nie? Bo nie wiem szczerze. On myśli, że mi tak ucieknie. Dobra, lecę, lecę, lecę. Muszę sobie tu skrócić. O kurde. Dobra. Dobra, trzeba go zabić. Dobra, muszę miecz zrobić. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie dam mu tak dobrze, szybko wygranej. Dobra, to niech sobie ucieknie. Dam mu chwilę spokoju. Ale będzie za to miał gorzej teraz. Czyli tak, muszę kilof zrobić. Dobra. Kilof wystarczy. Że zrobię. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Kurczę. Dobra. Kamienia trzeba zdobyć. I go wtedy zabijemy. Trzeba szybko kamień. Kamień, kamień, kamień. Dobra. On nie wiem, na co on czeka, jak ja go mogę zabić zaraz. Kurde, on zebrał to. Dobra, luz. Trzeba szybko lecieć. I będzie wygrana. Do białego rana. XD. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra, trzeba iść go zabić. Strzał, strzał, gleba, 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 gleba.
S, wygrana. Dobra, to chyba koniec. No dobra, nie wiem. Już. Gdzie on jest? Kurde. Jezusiu. Po złej stronie w ogóle wyszłem, a on tam pewnie jest. Dobra, on tu chyba gdzieś powinien być. Co? Kurczę! Dobra, trzeba. Szybko trzeba zespeedrunować. Szybko trzeba robić sobie żelazne rzeczy. Ale on nie wie o tym, dobra. Dobra. To tak. Trzeba lecieć daleko od niego. Do jakiejś jaskini. Odrobinę znam teren. Muszę go zabić. Kurde, kilof mi się przydał. No, on mi nawet zajmował kilof. Dobra. Muszę zdobyć dwa kamienie. Dobra, ja mam luz. Ale on wie, że nie ma wygranej. On nie wygra, kurde. O kurde.